Dobra. Tu. No, raczej tam już nie będę z- zawitywał w tym błękitnym pałacu. Nie wiem, gdzie ta księga. Dobra, na razie nieważne. Idziemy do twierdzy. Jest dużo gadaniny w tej grze, tak naprawdę, no. Przeżywania jakiejś historii w taki sposób interakcji i czytania do tej historii, czy oglądania.
Jestem pod wrażeniem, że tak szybko udało ci się znaleźć kapłana ćmy. Na czytanie? Tak. Jedynie daj znać starcowi, kiedy chcesz zaczynać.
A, witaj. A, mój anioł stróż, dobrze znów cię widzieć. To nie do końca gościnność, do jakiej jestem przyzwyczajony, ale ten twój Isran, no i muszę powiedzieć, że ta forteca jest wspaniała.
Anioł stróży jego diabełek.
Mam kilku kolegów. O, jak najbardziej.
<laughs> Się podniecił chłop.
Zobaczmy, jakie sekrety zdradzi zwój.
Można na starość? Można.
Teraz, gdyby wszyscy mogli być cicho, muszę się skoncentrować. Mam przed oczami wizję. Obraz wielkiego łuku. Znam tę broń. To łuk Auriela.
Też coś kojarzę już.
Teraz jakiś głos szepcze. Pośród dzieci nocy powstanie straszliwy władca. W erze sporów, gdy smoki powrócą do królestwa ludzi, ciemność zmiesza się ze światłem, a noc i dzień staną się jednością. Głos cichnie, a słowa zaczynają brzmieć coraz bardziej niewyraźnie, ale zaraz jest coś jeszcze. Sekret mocy łuku jest opisany gdzie indziej. Myślę, że w innych zwojach są jeszcze informacje o proroctwie.
Les. Weź, bo się speszę.
Tak, widzę je. Jeden z nich zawiera starożytne tajemnice smoków, a drugi mówi o mocy starożytnej krwi.
Moja wizja ciemnieje i nie widzę już nic. Aby poznać całe proroctwo, musimy zdobyć dwa pozostałe zwoje.
Oho. No jest to taka przenośnia tego, co się ma stać.
Muszę odpocząć. Czytanie mnie zmęczyło.
Nieśmiertelne wampiry i tak dalej.
Chodź, staruszku. Potrzebujesz odpoczynku.
Masz chwilę, by porozmawiać?
Co jest?
Kapłan ćmy, Dexion. Mówił, że potrzebujemy dwóch pozostałych prastarych zwojów. Połowa ludzi z twojej małej drużyny prędzej by mnie zabiła. To nie zachęca do otwierania się przed innymi. Nawet mój ojciec zgotował mi cieplejsze powitanie, a to już coś znaczy. To nie jest kwestia zaufania. A o ile mi wiadomo, dodatkowy tysiąc lat obsesji nie poprawił jego stanu. Powinni... Myślę, że nawet nie widzi już we mnie córki. Jestem tylko narzędziem do osiągnięcia celu.
Tu narzędziem, tam narzędziem. Dla mnie jesteś czym więcej.
Musimy znaleźć moją matkę, Walerikę. Ona na pewno będzie wiedzieć, gdzie go szukać, a przy odrobinie szczęścia sama będzie w jego posiadaniu.
Jesteś kompanem.
Ostatnim razem, gdy ją widziałam, twierdziła, że uda się w bezpieczne miejsce. Gdzieś, gdzie nie znajdzie jej mój ojciec. Poza tym nie chciała mi nic powiedzieć. Ale jak to powiedziała, miejsce, gdzie by nigdy nie szukał. Brzmiało tajemniczo, lecz przykuwało uwagę. To możliwe. Kiedy mnie zamykała, miała niemal równie, ale nie mogę się teraz o to martwić. Potrzebujemy zwoju. Poza tym nie ma takiego miejsca, którego mój ojciec by nie przeszukał. Jakieś pomysły?
Można pomijać, tak co plus.
Zaczekaj. To prawie ma sens. W zamku jest dziedziniec. Wszystkie składniki naszych eliksirów pochodziły stamtąd. Zwykła mówić, że mój ojciec nie znosił tego miejsca. O, absolutnie. Ale moja matka nie jest tchórzem. To znaczy, nie sądzę, że tam się na nią natkniemy, ale warto to sprawdzić. To prawda, ale znam sposób, dzięki któremu dostaniemy się na dziedziniec. Nie w... Na północnym krańcu wyspy jest, jest tam stary tunel prowadzący z zamku. Tam to przy jednej ze ścian zamku.
No to wracamy do paszczy lwa, paszczy szaleństwa i ciemności, szanowni państwo.
Ruszajmy.
Cieszy mnie to. Nie mogę się doczekać, jak wypierdolę temu gnojowi z jakiegoś krzyku Fuzrodana, ryj i kulę ognia. Solstheim nie, to nie ten dodatek.
Cały czas w sumie jak teraz gram, zastanawiam się, czy ja wam czegoś nie, nie powiedziałem o tej grze takiego istotnego. Ej, co jest? Nie mam żadnego znacznika. Dobra, zaraz to obczaję. O. Fajnie, nie muszę już tam płynąć. No i jesteśmy!
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Spuszczenia w pierdolu. Dobra, wbijamy tam.
Tak? Potrzebujesz czegoś? Nie mogę czekać, żeby znów zobaczyć dwór.
Wymienić z tobą kilka rzeczy, kurwa, no. Płyny ustrojowe.
Nie mogę się doczekać.
No dobra, wygląda na to, że trzeba jakoś z przyczajki albo coś. Nie wiem. Gdzieś z boku trzeba tutaj wbić. O. No proszę. Ja mocno nawet. Kawał lujów. No proszę, dobra. Dobra, wbijamy.
A ty tu skąd? Kto tam jest? To było przywidzenie. Kto tam jest? Postanowione. Stara cysterna dwo... Kto tam jest? Nie wydawało mi się, że coś słyszę. Nawet o tym nie myśl. Wszystko jasne. Postanowione.
No proszę, idealnie. Książek akurat można strasznie dużo znaleźć.
Tutaj skręć w lewo. To jedno z tych podwójnych zabezpieczeń, które mój ojciec wymyślił, gdy dopadła go paranoja.
A tu nie ma nic ciekawego? Se nie myśl, że tak mi możesz rozkazywać znowu.
Ty tu skąd? Kto tam jest? Postanowione.
Ale zamczysko wielkie.
Kto tam jest?
Jeszcze pająki.
Masz nauczkę.
To mi się z Harrym Potterem kojarzy teraz.
Tędy można dojść na dziedziniec, przez te drzwi.
No proszę, już byśmy byli.
Jesteśmy na dziedzińcu. O nie. Co się tutaj stało? Wszystko zostało zniszczone. Całe to miejsce wygląda na... cóż, na martwe. Zupełnie jakby nikt nie postawił tu stopy od wieków. Kiedyś prowadziły do wielkiej sali zamkowej. Wygląda na to, że mój ojciec kazał je zamknąć. Często spacerowaliśmy tutaj po wieczornych posiłkach. Kiedyś było tu pięknie. To był ogród mojej matki. On...
Co chcesz? Przecież tutaj są jeszcze kwiatuszki.
Czy wiesz, jak piękne potrafi być coś, kiedy przez setki lat zajmuje się tym prawdziwy mistrz? Ona nie chciałaby zobaczyć tego w takim stanie. Zaczekaj.
Flower grow.